Witamy w kolejnych kulisach Kabaretowego Klubu Dwójki. Dzisiaj ze mną wyjątkowi goście, laureaci wielu muzycznych festiwali, Paweł Królikowski i Henryk Gołębiewski. Witam panowie.
Witam.
Dzień dobry. To jest taki pierwszy przypadek, że jest bardzo ładna pani operator. Dziennikarz, no mężczyzna niech będzie. Słucham teraz o... że,
No bo tutaj w telewizji, jak widać, równouprawnienie, także na sześćdziesięciolecie panie mogą stać za kamerą.
Jeżeli tak ma wyglądać parytet, to ja się zgadzam. Dobra.
Yy.
Więc z Henrykiem postanowiliśmy rozpocząć po prostu karierę wokalną jako duet. Śpiewamy na głosy, znaczy on śpiewa swoim głosem, ja śpiewam swoim głosem.
Ale na głosy.
Tak, i każdy śpiewa to, to co umie i to jest takie novum, yy, mi się wydaje. A tak naprawdę yy, to...
To znaczy się, ty, ty pierwszy śpiewasz, a ja tylko powtarzam.
Co powtarzasz?
Co ty śpiewasz? No to nie wiesz, co śpiewasz?
No ale ty na taką łatwiznę będziesz szedł?
No to jeżeli ty nie wiesz, co śpiewasz, no to ja nie wiem, co ja powtarzam. No.
Zaraz, yy, ja wytłumaczę. Myśmy przyjechali z daleka do Krakowa i tak się czujemy trochę pogubieni. Tutaj w gościnnych murach e, telewizji Kraków i kolega tak mówi, co chce i to nie jest <laughs> słuszne w ogóle. Więc będziemy tutaj obchodzić bardzo piękną uroczystość, bo kolega nawet tego nie zauważył, że już blisko pięćdziesiąt lat pracuje jako aktor przed kamerą. Zagrał wiele wybitnych ról, nie tylko filmowych, ale i telewizyjnych, i teatralnych, bo sam byłem świadkiem jego dokonań scenicznych.
Aż tyle lat.
Zatem życzymy wszystkiego dobrego i zapraszamy na najbliższy odcinek Kabaretowego Klubu Dwójki w najbliższą niedzielę o dziewiętnastej pięć, oczywiście w Dwójce.
nie, no
Stare miał dżinsy, starą koszulę, w dziurawych kamaszach szedł. Nie, nie, nie powtarzaj po mnie, no.
No właśnie mówiłem, że powtarzam.
Równość Z odwagą w sercu, z dumą na twarzy, dobrze było, czy źle?
Czy
Czy dobrze było, czy źle? Żołnierz dziewczynie nie skłamie, chociaż nie wszystko jej powie.